Witam Państwa serdecznie we wtorek rano na konferencji prasowej Państwowej Komisji Wyborczej, w trakcie której poznacie Państwo wyniki głosowania w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Czekaliśmy całą noc, zarówno Państwo, jak i członkowie Państwowej Komisji Wyborczej, ale wreszcie udało się. Pozwólcie Państwo, że przedstawię. Przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej pan sędzia Sylwester Marciniak. Zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej pan sędzia Zbigniew Cieślak. Zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej pan sędzia Wojciech Sych. Członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Maciej Miłosz. Członek Komisji, Państwowej Komisji Wyborczej pan Arkadiusz Pikulik. Członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Konrad Składowski. Członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Ryszard Balicki. Członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Liwiusz, Liwiusz Laska. Członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Dariusz Lasocki i szef Krajowego Biura Wyborczego, sekretarz Komisji Wyborczej pani minister Magdalena Pietrzak. Panie Przewodniczący, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Dobrze, rozpoczynamy dzień. Co prawda to obwieszczenie mogło się ukazać już dziesięć godzin wcześniej, bo czekaliśmy na dwa brakujące protokoły obwodowej Komisji Wyborczej w Manchesterze. Niestety chyba błędy organizacyjne. Zażądamy wyjaśnień od konsula, od Obwodowej Komisji Wyborczej, żeby wyjaśnić te kwestie, bo i my musieliśmy całą noc spędzić, państwo też. A tak jak wspominałem, co najmniej dziesięć godzin wcześniej mogliśmy ogłosić obwieszczenie. I przechodzę do meritum. Obwieszczenie Państwowej Komisji Wyborczej z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o wynikach głosowania i wyniku wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Na podstawie artykułu trzysta osiemnaście paragraf jeden Kodeksu Wyborczego Państwowa Komisja Wyborcza podaje do publicznej wiadomości wyniki głosowania i wynik wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku.
Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie protokołów zbiorczych wyników głosowania otrzymanych od wszystkich okręgowych komisji wyborczych ustaliła następujące wyniki głosowania na kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Głosowanie przeprowadzono w dwudziestu siedmiu tysiącach dwustu dwudziestu siedmiu obwodach głosowania. Liczba wyborców uprawnionych do głosowania wyniosła trzydzieści milionów dwieście cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery osoby. Liczba wyborców, którym wydano karty do głosowania, wyniosła dziewiętnaście milionów dwadzieścia sześć tysięcy sześćset osób. W tym liczba wyborców głosujących przez pełnomocnika wyniosła szesnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery, a liczba wyborców głosujących na podstawie zaświadczenia o prawie do głosowania wyniosła dwieście szesnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem osób. Liczba wyborców, którym wysłano pakiety wyborcze, wyniosła pięćset trzydzieści sześć tysięcy osiemset dwadzieścia jeden osób. Liczba otrzymanych kopert zwrotnych wyniosła czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt osiem, w tym liczba kopert zwrotnych w głosowaniu korespondencyjnym, w których nie było oświadczenia o osobistym i tajnym oddaniu głosu, wyniosła siedemnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć. Liczba kopert zwrotnych w głosowaniu korespondencyjnym, w których oświadczenie nie było prawidłowo wypełnione lub podpisane przez wyborcę, wyniosła sześćset dwadzieścia pięć. Liczba kopert zwrotnych w głosowaniu korespondencyjnym, w których nie było koperty na kartę do głosowania, wyniosła dwa tysiące osiemdziesiąt dwie sztuki. Liczba kopert zwrotnych w głosowaniu korespondencyjnym, w których znajdowała się niezaklejona koperta na kartę do głosowania, wyniosła osiemset dwadzieścia cztery. Natomiast liczba kopert na kartę do głosowania w głosowaniu korespondencyjnym wrzuconych do urny wyniosła czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące osiemset siedem kopert. Liczba kart do głosowania wyjętych z urny wyniosła dziewiętnaście milionów czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt. W tym liczba kart wyjętych z kopert na kartę do głosowania wyniosła czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta czterdzieści sześć. Liczba kart nieważnych wyniosła trzy tysiące sto. Liczba kart ważnych wyniosła dziewiętnaście milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt. Frekwencja wyniosła sześćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt jeden setnych procent.
Liczba głosów nieważnych wyniosła pięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta jeden, to jest trzy dziesiąte procent. W tym z powodu postawienia znaku X obok nazwiska dwóch lub większej liczby kandydatów dwadzieścia tysięcy siedemdziesiąt jeden. W tym z powodu niepostawienia znaku X obok nazwiska żadnego kandydata trzydzieści osiem tysięcy dwieście trzydzieści. Nie zdarzyło się, żeby mm, przyczyną głosu nieważnego było postawienie znaku X obok skreślonego kandydata, bo takiej sytuacji nie było. I wreszcie liczba głosów ważnych na wszystkich kandydatów wyniosła dziewiętnaście milionów czterysta dwadzieścia pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem dziesiątych procent. Większość wymagana dla wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, to znaczy więcej niż połowa głosów ważnych, wyniosła dziewięć milionów siedemset dwanaście tysięcy siedemset trzydzieści głosów. Poszczególni kandydaci otrzymali następujące liczby ważnych głosów. Po pierwsze, Robert Biedroń czterysta trzydzieści dwa tysiące sto dwadzieścia dziewięć głosów, to jest dwa i dwadzieścia dwie setne procent liczby głosów ważnych. Krzysztof Bosak milion trzysta siedemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt głosów, to jest sześć i siedemdziesiąt osiem setnych procent liczby głosów ważnych. Andrzej Sebastian Duda osiem milionów czterysta pięćdziesiąt tysięcy pięćset trzynaście głosów, to jest czterdzieści trzy i pięć dziesiątych procent liczby głosów ważnych. Szymon Franciszek Hołownia dwa miliony sześćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem głosów, to jest trzynaście i osiemdziesiąt siedem setnych procent liczby głosów ważnych. Marek Jakubiak trzydzieści trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa głosy, to jest siedemnaście setnych liczby, siedemnaście setnych procent liczby głosów ważnych. Władysław Marcin Kosiniak-Kamysz czterysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć głosów, to jest dwa i trzydzieści sześć setnych procent liczby głosów ważnych. Mirosław Mariusz Piotrowski dwadzieścia jeden tysięcy sześćdziesiąt pięć głosów, to jest jedenaście setnych procent liczby głosów ważnych. Paweł Jan Tanajno dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset dziewięć głosów, to jest czternaście setnych procent liczby głosów ważnych. Rafał Kazimierz Trzaskowski pięć milionów dziewięćset siedemnaście tysięcy trzysta czterdzieści głosów, to jest trzydzieści przecinek czterdzieści sześć setnych procent liczby głosów ważnych. Waldemar Włodzimierz Witkowski dwadzieścia siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt głosów, to jest czternaście setnych procent liczby głosów ważnych. Stanisław Józef Żółtek czterdzieści pięć tysięcy czterysta dziewiętnaście głosów, to jest dwadzieścia trzy setne procent liczby głosów ważnych. Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła, iż spośród jedenastu kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej żaden nie otrzymał więcej niż połowy głosów ważnych i stosownie do artykułu sto dwadzieścia siedem ustęp cztery Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu dwieście dziewięćdziesiąt dwa paragraf jeden Kodeksu Wyborczego w dniu dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku przeprowadzone zostanie ponowne głosowanie. W ponownym głosowaniu na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wyboru dokonuje się spośród dwóch następujących kandydatów, którzy w głosowaniu w dniu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku otrzymali kolejno największą liczbę głosów. Pierwsze Andrzej Sebastian Duda, po drugie Rafał Kazimierz Trzaskowski. Rozdział drugi obwieszczenia zawiera zbiorcze wyników, wyniki głosowania. Po pierwsze, zestawienie zbiorczych wyników głosowania w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, to stanowi załącznik numer jeden do obwieszczenia. I drugi załącznik numer dwa do obwieszczenia również zawiera zestawienie zbiorczych wyników głosowania na kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. I następują tu podpisy przewodniczących, zastępców i członków Państwowej Komisji Wyborczej.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Proszę państwa, jeżeli macie państwo pytania, bardzo proszę teraz. Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery.
Dzień dobry, Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery. Panie Przewodniczący, mam pytanie o te dwa protokoły z Manchesteru. Pan wspomniał, że doszło tam do błędów organizacyjnych, jeżeli chodzi o liczenie głosów, że państwo będziecie domagać się wyjaśnień. Chciałem poprosić o więcej szczegółów. Na czym polegały te błędy, dlaczego tak długo trzeba było czekać?
Znaczy, na temat szczegółów to, to będziemy się wypowiadać, jak je uzyskamy, tak jak pan przewodniczący powiedział, będziemy chcieli takie wyjaśnienia otrzymać, a, a no, po prostu musieliśmy czekać na, na komisje porównywalne z innymi komisjami za granicą, które, które uporały się dużo wcześniej z, z tą pracą do wykonania i, i dużo wcześniej te protokoły spłynęły, a tutaj no, po prostu czekaliśmy na, na wyniki. Cała Polska zdążyła, wszystkie inne obwody za granicą zdążyły, a te, te dwa Jakoś, jakoś się ociąg, znaczy nie chcę powiedzieć ociągamy, no po prostu dopiero, nie wiem, godzinę temu dostaliśmy dopiero te, te protokoły, spłynęły do, do Okręgowej Komisji w Warszawie, także no to, to jest co najmniej dziwne, żeby aż tyle godzin. Gdyby, gdyby było do obowiązujące przepisy kodeksu wyborczego, to, to byśmy nie mogli wziąć pod uwagę tych wyników, bo, bo czas już minął nawet, tak? Bo w kodeksie są dwadzieścia cztery godziny. Te dwadzieścia cztery godziny w przypadku Wielkiej Brytanii o dwudziestej trzeciej by upłynęły.
Chociaż jeszcze tytułem uzupełnienia należy zauważyć, że zarówno w sześciu obwodach w Londynie, jak i dwóch w Manchesterze ta liczba kopert, kart do głosowania w każdym przypadku wynosiła ponad dziesięć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy kopert. Oczywiście nie jest to, e, przepraszam, to już jest zmęczenie. E, natomiast e, no, jest to spora liczba, ale inne komisje były w stanie tak zorganizować pracę, że otrzymaliśmy protokoły z Londynu właśnie około godziny osiemnastej i de facto czekaliśmy tylko w tej chwili na protokoły obwodowych komisji z Manchesteru.
A ile osób liczyło te głosy, na przykład w Manchesterze?
Tam jest maksymalna liczba członków komisji, która jest zgodna z, z przepisami kodeksu wyborczego, trzynaście i tyle osób te komisje liczyły.
Czyli za mało było sił i osób?
Znaczy, to jest kwestia chociażby też techniczna, bo trzeba rozciąć koperty, ale to szczegółowe otrzymamy informacje i, i sądzę, że Państwu też przekażemy, jeżeli otrzymamy właśnie wyjaśnienia z, od członków obwodowej komisji wyborczej i konsula.
Bardzo proszę, Monika Miller, Polsat News.
Dzień dobry. Chciałam zapytać o frekwencję. Ona jest wysoka, sześćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt jeden setnych procent. No właśnie, co na, na ten temat mogą Państwo powiedzieć? Czy to święto demokracji rzeczywiście, no, czy wszyscy wyborcy zdali egzamin ze święta demokracji? Jak ta frekwencja, jak ją można porównywać z poprzednimi wyborami prezydenckimi i parlamentarnymi?
Niewątpliwie. Tak, dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję pani redaktor. Faktycznie jest to, można powiedzieć, wielkie święto demokracji, biorąc pod uwagę okres pandemii, to te, można powiedzieć, też kwestie pogodowe w Polsce, z jednej strony powodzie, z drugiej strony upał. I tak jak już wspominałem na sobotniej konferencji, ta frekwencja, nie licząc roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, wybory prezydenckie, to jest najwyższa.
I jest również najwyższą frekwencją w ostatnich latach, jeżeli chodzi o wszystkie wybory i parlamentarne, i już nie wspomnę o wyborach europejskich. To, można powiedzieć, cieszy również Państwową Komisję Wyborczą, bo jednym z zadań Komisji Wyborczej Państwowej jest działanie profrekwencyjne. Obywatele uwierzyli, że każdy głos się liczy, że te głosy są liczone rzetelnie i to, można powiedzieć, cieszy nas wszystkich.
Proszę bardzo, czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję serdecznie Państwu za udział w konferencji prasowej.
I umawiamy się za niespełna dwa tygodnie. Wszystkiego dobrego.